Anna Krupka, kandydatka na europosła z ramienia Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani poseł, czy Unia Europejska powinna ograniczyć się do współpracy gospodarczej?
Unia Europejska przede wszystkim powinna wrócić do tych wartości i kierunków, które nadawały jej prym w czasach, kiedy zadecydowaliśmy o wejściu do Unii Europejskiej. Chodzi przede wszystkim o wartości chrześcijańskie, ale także o to, że w naszym przekonaniu Unia powinna być Europą ojczyzn, powinna być Europą niezależnych, suwerennych państw, ich wspólnotą, a nie superpaństwem, jak to dzisiaj jest forsowane, superpaństwem, w którym prym wiodą, przede, wiedzie przede wszystkim Berlin.
Czy Polska powinna wejść do strefy euro?
Absolutnie nie. Polska powinna zostać przy złotówce. Ja będę broniła polskiego złotego, bo te kraje, które, które weszły do strefy euro, no niestety ceny w tych krajach wzrastały i w ten sposób pogarszał się poziom życia mieszkańców. My nie chcemy, aby poziom życia Polaków poszedł w dół, dlatego też jesteśmy przeciw, jako Prawo i Sprawiedliwość przeciwko przyjęciu euro, a polski złoty daje nam też możliwość prowadzenia suwerennej polityki finansowej, co jest szczególnie ważne i co pokazały chociażby ostatnie kryzysy. Kryzys pandemiczny, kryzys związany z wojną, a także związany z nimi kryzys inflacyjny.
Czy Unia Europejska powinna mieć wspólną armię?
Powinniśmy przede wszystkim postawić na NATO i naszą przynależność do NATO, do Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale także chcemy i będziemy apelować do innych państw, które są członkami Unii Europejskiej, aby przeznaczały na swoje armie, na obronność to minimum wyznaczone przez NATO, a więc dwa procent swojego P K B. My jako Polska jesteśmy absolutnym liderem NATO, jesteśmy w ścisłej czołówce i dzisiaj przeznaczamy na obronność około cztery procent P K B. Kraje Unii Europejskiej, kraje NATO muszą mieć silne armie, muszą mieć silne wojsko, tak abyśmy mogli się bronić przed ewentualnymi zagrożeniami skutecznie.
Czy Unia Europejska powinna zrezygnować z celu osiągnięcia neutralności klimatycznej do dwa tysiące pięćdziesiątego roku?
Bez wątpienia tak. Dziś ta szaleńcza polityka klimatyczna, w tym w sposób szczególny Zielony Ład, uderzają w interesy nie tylko polskiej wsi, nie tylko polskich rolników, ale w ogóle Polaków. Będą się wiązały ze wzrostem, z drastycznym wzrostem cen energii, co tak naprawdę w sposób znaczący dotknie mieszkańców województwa świętokrzyskiego i Polaków. Ale także chociażby takie wymogi jak związane z tą polityką wymogi dotyczące remontów domów czy mieszkań będą generowały kolejne koszty po stronie Polaków. Nie ma na to naszej zgody. Jesteśmy przeciwni szalonej polityce klimatycznej i tym szalonym pomysłom forsowanym przez brukselskich eurokratów. I jesteśmy przeciwny, przeciwni w sposób, jesteśmy przeciwni wobec Zielonego Ładu. Choć jak widzimy, w przypadku innych kandydatów z województwa świętokrzyskiego nie jest to oczywiste. Chociażby Adam Jarubas, europoseł P S L, europoseł Trzeciej Drogi, głosował w Parlamencie Europejskim za Zielonym Ładem. Jestem ciekawa, jak teraz spojrzy w twarz polskim i świętokrzyskim rolnikom.
Unia Europe- czy Unia Europejska powinna pozostawić wszystkie decyzje dotyczące polityki migracyjnej państwom członkowskim?
Zdecydowanie tak. Nie godzimy się na pakt migracyjny. Zrobimy wszystko, aby powstrzymać pakt migracyjny. Niestety koalicja trzynastego grudnia zgodziła się na przyjęcie paktu migracyjnego, który narzuca nam przyjęcie ogromnej liczby migrantów, a jeżeli odmówimy, na płacenie gigantycznych kar za nieprzyjmowanie tych migrantów. Migranci e, oznaczają tak naprawdę zagrożenie dla bezpieczeństwa Polek i Polaków, bezpieczeństwa mieszkanek i mieszkańców województwa świętokrzyskiego. Na to nie ma naszej zgody. Zrobimy wszystko, aby powstrzymać pakt migracyjny, za którym niestety głosowali także polscy europosłowie związani z Koalicją Obywatelską czy z Lewicą, ale także Róża Thun, reprezentująca Trzecią Drogę i Polskie Stronnictwo Ludowe.
Czy migranci próbujący przekroczyć granice Unii Europejskiej poza przejściami granicznymi powinni być odsyłani z powrotem?
Zdecydowanie tak. My mamy tutaj jasne, konkretne stanowisko. To także dzięki naszym decyzjom powstała zapora na granicy polskiej z Białorusią, gdzie, jak wiemy, dzisiaj koczują migranci.
I my mieliśmy tutaj absolutnie konsekwentne stanowisko, podczas gdy przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej głosowali przeciwko budowie tej zapory. A dziś Donald Tusk nie mówi już, że tam są kobiety i dzieci, ale że są mężczyźni w, w sile wieku, którzy zagraża, zagrażają naszemu bezpieczeństwu. W moim przekonaniu Platforma Obywatelska i Donald Tusk powinni przeprosić za to, co zgotowali chociażby strażnikom ze Straży Granicznej, to jak kalali polski mundur, jak chociażby związany z Koalicją Obywatelską pan Władysław Frasyniuk mówił o polskich żołnierzach, o polskich strażnikach, że są po prostu śmieciami, ale także wiele celebrytów związanych z Koalicją Obywatelską obrażali polski mundur i polskich żołnierzy. Nie ma na to naszej zgody. Dzisiaj Donald Tusk raptem zaczyna przyznawać nam rację i dostrzegać, jak ważna i potrzebna była zapora na granicy. Powinien przeprosić za głosowania Koalicji Obywatelskiej w Sejmie, która była wbrew tej zaporze, i za to, jak zachowywali się jego posłowie, którzy robili happeningi na granicy, którzy biegali z reklamówkami czy z pizzą.
Czy import zboża spoza Unii Europejskiej powinien być zakazany?
W moim przekonaniu absolutnie tak, bo to jest, bo ten zakaz jest w interesie polskich, a także świętokrzyskich rolników. Nie ukrywajmy, województwo świętokrzyskie to jest w dużej mierze teren rolniczy, dlatego powinniśmy dbać o interesy naszych mieszkańców. Z tym absolutnie zbieżny jest zakaz importu zboża spoza Unii Europejskiej, w tym w sposób szczególny z Ukrainy, ale nawet nie tylko zboża, ale także innych produktów rolnych. Dla nas najważniejsi są polscy rolnicy i świętokrzyscy. I to jest także mój priorytet.
Czy Unia Europejska powinna wycofać się z zakazu rejestracji samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku?
Absolutnie tak, bo to godzi w interesy Polaków, w interesy mieszkańców województwa świętokrzyskiego, na których wymaga się, aby rezygnowali z samochodów spalinowych, choć jak wiemy, często nie stać ich na inne. Nie ma na to naszej zgody, nie ma zgody na tego rodzaju regulacje, będziemy się im przeciwstawiać i zrobimy wszystko, aby ten zakaz nie wszedł w życie.
Czy więcej decyzji w Unii Europejskiej powinno zapadać w większościowych głosowaniach, a nie na zasadzie jednomyślności?
Absolutnie wszystkie decyzje powinny zapadać na zasadzie jednomyślności, bo jednomyślność gwarantuje nam dzisiaj użycie weta, a to jest kluczowe dla naszych interesów, interesów i naszej suwerenności. Dzisiaj forsuje się nowy traktat, który miałby to użycie weta w wielu sprawach ograniczać i eliminować. I przez to ktoś o nas będzie decydował bez nas. Nie ma na to naszej zgody. Nowy traktat to także zagrożenie dla e, chociażby polskiej suwerenności, bo on de facto e, zrobi z Unii superpaństwo, w którym ton będzie nadawał Berlin i także Bruksela, wbrew interesom Polski i Polaków. Nie ma naszej zgody na e, zastąpienie e, zasady jednomyślności zasadą większościowych głosowań w Unii Europejskiej.
I ostatnie pytanie. Czy Unia Europejska powinna uznawać wartości chrześcijańskie za podstawowe źródło tożsamości europejskiej?
Ojciec Zjednoczonej Europy, Robert Schuman, jego ideą było to, aby oprzeć Unię Europejską właśnie o wartości chrześcijańskie. Dzisiaj trwa jego proces beatyfikacyjny. Wartości chrześcijańskie to nie tylko nasza narodowa tożsamość, o którą cały czas musimy walczyć, bo dzisiaj przedstawiciele koalicji trzynastego grudnia podejmują próby usuwania krzyża z przestrzeni publicznej. Krzyż to nie tylko symbol naszej wiary, ale to także, ale to także symbol naszej narodowej i europejskiej tożsamości. Kiedy Polski nie było, kiedy Polska była pod zaborami, Polacy jednoczyli się wokół krzyża, wokół Kościoła, wokół wiary i to pomogło przetrwać naszej narodowej tożsamości. Wiara chrześcijańska jest wpisana w naszą historię, ale także to wartości chrześcijańskie to są wartości, na których została oparta Unia Europejska, a więc europejska tożsamość.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.